Yeah, what's up, my brothers? Dzisiaj sobie zagramy w Blitz Royale. Prem mnie nie było, więc zobaczmy, co tu nowego wprowadzili. Mam nadzieję, że usunęli te k-popowe łowczynie demon. Więc co, so what? Pys.
Dodaj. Znowu mam typa. Dodaj.
Dead.
Ja też lecę. O, uważaj. Bum, bum.
Jak ja lubię holoskręty.
Oj.
A to jest ten, który z każdym trafionym strzałem.
Masz.
Ale
Oj. Dodaj. Dead?
Leży.
Poczekaj.
Leży.
Chciałem go skillofować. Typki, typki, chodźcie typki. Zrobię, zrobię, zrobię wam kołkowanie, o. Excali. O, typy.
No, ej, typ się we mnie wszedł do, we mnie dosłownie.
Let?
S.
Let? Let's go. Let. Let S, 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 S.
Ale łatwo, ale łatwo. No.
Ale łatwo. No to z tymi bambiczkami.
Yeah, what's up, my broskis? Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli się podobał, to łapka w górę i subiki, co, so what? Peace.